Cześć, z tej strony Natalia. Dzisiaj nagrywam swój pierwszy vlog. Trzymajcie kciuki, żeby materiał był w miarę ciekawy. Zobaczymy też, jak to wszystko wyjdzie. U mnie jest godzina dziewiąta, także Olek jest już na pierwszej drzemce. W tym vlogu myślę, że chciałabym pokazać taki mój typowy dzień bycia z dzieckiem w domu. Jak to u mnie wszystko wygląda, więc zapraszam Was do oglądania. Jak mogliście zauważyć, mamy dwie kołdry, ale to tylko dlatego, ponieważ Olek od jakiegoś czasu zaczął z nami spać. Jest to dla mnie duże ułatwienie, ponieważ karmię Olka piersią. Na pewno dla kobiety jest to łatwiejsze, ponieważ mam całą nockę przespaną, a jak on się budzi, to tak szybko go nakarmię i idziemy spać dalej. Także dwie kołdry wydaje się, że są bezpieczniejsze, żeby nie okryć dziecka w nocy. Mam jeszcze chwilkę dla siebie, także umyję twarz. Do mycia twarzy używam takiej pianki z Faceboom. Mam taką nowość z Bielendy, krem ochronny z S P F pięćdziesiąt. Ja taki używam podkład. On jest matujący z niacynamidem i fajnie u mnie się sprawdza. Ja nakładam tylko jedną warstwę, ponieważ nie zależy mi na jakimś super kryciu. I korektor pod oczy. Rozładowała mi się <laughs> bateria. Także ja już sobie wklepałam korektor. Używam bronzera. Bardzo lubię te cienie do powiek z Kiko, takie pojedyncze. Ten ma taki yy, fajny kolor yy, różu, błyszczący. To jest nazw... Nie, to jest numer czterdzieści z, z Kiko. Takie pojedyncze, nie wiem czy yy, złapię ostrość. Chyba złapało ostrość. No, ja go bardzo lubię. Balsam do ust. Tusz do rzęs. Na usta. Szminka.
Rozpuścić włosy i gotowe. Ja jestem już ready, Olek jeszcze śpi, także pościeliliśmy łóżko, pomalowałam się i idziemy się ubrać. Jak widzicie, ja już jestem przebrana w dresach po domu. A teraz dołączył do mnie Olek, który właśnie się obudził. Widać po nim jeszcze, że jest zaspany. On jest jeszcze w piżamce z kicia kocia. <laughs> Także idę go teraz przebrać, a później zrobimy wspólnie kawkę. Olek jest przebrany już. Teraz czas go nakarmić. Chodź, syneczku, idziemy coś zjeść. Kentka nie chce nam dać. O! Mamy bananka! O! <laughs> Rzuciliśmy, tak? Przyniosła znowu. Daj bananka, mamy! O! <laughs> Jak Kendusia lata? No daj. U nas tak wyglądają zabawy z Candy, czyli ona przynosi bananka Olinkowi i każe mu rzucać. No daj, Kendusia, to ci rzucimy. Tak? O, no daj, Kendusia. Teraz czas zrobić sobie kawkę. Tak? Pomożesz, synku, mamusi zrobić kawkę? Kentka, idź tam, dobrze? Nie przeszkadzaj teraz. Misia, Kendusia. Kentka chce to złapać ci, ale nie może. Proszę, teraz ty, synku. Proszę. <laughs> A, a, zjesz mnie? <laughs> Co ty opowiadasz? A kuku! <laughs> A kuku! A kuku! Usypiam właśnie Olka, tylko taki szum, który słyszycie, to jest z okapu, bo on zasypia przy szumie okapu.
Olek już zasnął, także wstawiłam go w wózeczku w sypialni. Wyłączę już ten okap. O, i cisza. Olek śpi, także ja teraz troszeczkę posprzątam, przetrę w kuchni blat. I tu jest, jak widzicie, taki kącik z elektroniką. Jest tutaj talerz, który służy ogólnie do, do tego, żeby były na nim owoce, a obecnie to wygląda ten talerz tak, czyli sama elektronika. I tak szukałam w domu jakiegoś pojemnika, do którego mogłabym tą elektronikę włożyć i znalazłam tylko taki pojemnik. On jest ogólnie na um, chusteczki. E, o tak go się otwiera. Tak, za chusteczki. A, no właśnie, bo on jest od dołu otwierany. Hmm. To nie, to jednak to mi nie pomoże, bo myślałam, że on jest od góry otwierany. Eee, I wtedy moglibyśmy tutaj włożyć. Dobra, to nie, to idę to jednak odnieść i szukam czegoś innego. Udało mi się. Znalazłam takie <laughs> samo pudełko, eee, też jest na chusteczki, ale otwiera się teraz od, od góry, także tutaj włożę wszystkie kabelki. Ostatnio kupiłam nawilżacz powietrza marki Blaupunkt. Pokażę Wam, jak wygląda. Tutaj do niego mamy pilot. Teraz mamy podane informacje, jaka jest temperatura w mieszkaniu, czyli dwadzieścia trzy stopnie, a tutaj jaki jest poziom nawilżenia w mieszkaniu, czyli trzydzieści osiem procent. Póki Olek jeszcze śpi, ja sobie zrobię drugą kawę. Jakiś kubeczek. Mamy taką matę edukacyjną w salonie, gdzie na niej leżymy z Olkiem i się bawimy. Pokażę Wam teraz jego zabawki. I tu mam taki pojemnik, gdzie trzymam zabawki, żeby był większy porządek. O, i tak on się prezentuje. Ja wyciągnę Wam i pokażę, co jest w środku. Ja powyciągam wszystko, co jest w nim i będę Wam za chwilkę pokazywać.
To dużo tego. O, jak widzicie, tutaj mamy e, małą zabawiakę. Ej, Candy! Co ty zrobiłaś? Widzieliście? Przewróciła mi pojemnik. I tutaj takie piłeczki, które oczywiście ona najbardziej uwielbia. Muszę je szybko pochować. O, jedną mi nawet ukradła. Daj, Kendusia. Dobra, później jej piłeczkę zabiorę. Candy, oddaj piłkę. Dobra. Przynajmniej ma teraz zajęcie, to Wam mogę pokazać. Także jak widzicie, dlatego trzymam je w pudełku, ponieważ Candy by zaraz je zjadła. No to lecimy po kolei. Eee, tutaj taka y, zabawka z przeciąganiem. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale Olek zaczął już się nią bawić. E, to sobie gryzie, e, przeciąga, także na wiek sześć miesięcy e, już jest super sprawą. E, tutaj taka zabawka, grzechotka. Mm, mamy takie dwie. Jedną chyba dostało w prezencie. Mhm. O, misiek. O, grzechotka. E, tą grzechotkę kupiliśmy e, w Hiszpanii, na Fuercie. E, kolejna grzechotka. A tu jakiś króliczek taki, chyba gdzieś go przypinałam. Kolejna grzechotka. Tutaj może być jako też gryzak taki, o, z takimi, z takimi detalami. Kolejny gryzak. Książeczka. Ona jest chyba taką książeczką wodną. Yy, jeszcze tutaj do kąpieli jej nie zabierałam, ale będzie na później. Tu oczywiście najlepsza książeczka, szeleszcząca, oddająca odgłosy. Ta książeczka jest super sprawą i sprawdza nam się przy podróżach. Zawsze ją zabieram i na jakiś czas Olek jest nią zainteresowany. Co mamy dalej? O, tutaj gryzaczki widzę. Gryzaczek pierwszy, gryzaczek drugi, gryzaczek kolejny, kolejny. Tu jest taki gryzaczek. A to takie piłeczki sensoryczne. Ja mu czasami masuję plecki bądź ciało. O, taka, taka. Lubi je bardzo.
Tutaj takie lustereczko do powieszenia. Tutaj również taka maskotka do powieszenia. No i samochodzik. <laughs> No. I to by było na tyle. No, jest tutaj sporo tego. Dlatego zamykamy, żeby był porządek. Pudełeczko trafia w swoje miejsce. Kocyk. Słonik. Mata wodna. No i taki to mały kącik Olka do zabawy. Także jest troszeczkę tych zabawek, którymi się bawimy. Jakoś ten czas musimy spędzać. Olek już ma te swoje drzemki, takie trzydziestominutowe, więc nie są one już tak długie jak, jak wcześniej. Z aktywności takich, które my mamy, to chodzimy co tydzień na basen, chodzimy na spacery, no ale powiedzmy, no dzisiaj patrząc na pogodę jest deszczowa, no to tak z nim nie wychodzę, bo jest też po szczepieniu, także no cały dzień musimy gdzieś tam spędzić w domu, bawiąc się. Więc dobrze mieć kilka tam takich ciekawych zabawek, które jemu pasują. Ja mam jeszcze chwilę, więc wypiję kawę. Myślę, że mogę już iść do kuchni i powoli przygotowywać dla Olka obiadek. A dzisiaj na obiad będzie miał kalafior z cukinią. Także idę już do kuchni i mu przygotuję, nastawię na gotowanie. A jeszcze Wam pokażę, jak Candy bawi się tą piłką. Ja jestem pewna, że już tej piłki nie odzyskam. A ja nie zdążyłam nic zrobić na obiad, bo właśnie się obudził. <laughs> Mama zabiera się za gotowanie. O!
Ho, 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 ho. Oho, ho, jakie wariacje. Zakryj brzuszek. Zakryj brzuszek. <laughs> Ktoś tu ma wariacje. Ja już się wykąpałam. Włosy mokre, jeszcze muszę je y, wysuszyć. Nie suszę włosów do końca, bo nie mam teraz czasu. Muszę kąpać Olka. Później sobie dosuszę, jak on już zaśnie. Ja jestem już ready, wykąpana, pielęgnacja nałożona. Teraz czas przygotować kąpiel dla Olka. Tutaj płyn z olejkiem, dwie pompki. A po kąpieli to, co przygotowuję zawsze, to grzebyczek, pampers, krem do twarzy i ciała oraz piżamka. Ja już kończę tego vloga, ponieważ po wykąpaniu Olka zabieram go od razu do sypialni, aby go usypiać. Myślę, że już wieczór zostawię sobie dla nas, z, z Maćkiem jakiś film obejrzymy. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego vloga. Zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem.